Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj plecak IRBIS pięćdziesiąt pięć, yy, wykonany z kordury, waga tysiąc sześćset gram, yy, plecak firmy WISPORT. Będzie to plecak w kolorze grafitowo-czarno-oliwkowym, jest to motyw z oliwkowym. Oczywiście wszystkie Irbisy wyglądają tak samo, jedynie czarny jest w całości czarny, cała reszta przód ma grafitowy, paski są czarne i motyw kolorystyczny oczywiście z boku i tam, yy, od góry na przykład na klapie. Eee, tak wygląda przód tego plecaka. Tu mamy bok, tył i oczywiście drugi bok. Zaczniemy od tyłu, ale zanim przejdziemy do tyłu, powiem to, co mówię przy każdym wideopokazie. Jeżeli chodzi o szczegółowe dane na temat systemu nośnego, materiału, yy, jakichś taśm, klamer czy jakichkolwiek akcesoriów, które są w tym plecaku, warto poczytać sobie opis na naszej stronie. Yy, klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, bądź w katalogu producenta. Tutaj pokazujemy tylko, jak dany plecak jest wykonany. Nie pokazujemy y, żadnych szczegółowych danych, tylko, tylko wykonanie, ewentualnie kolorystyka tego plecaka w takim y, no, na żywo, że tak powiem. Tutaj jeżeli chodzi o, o, tak, o ramionczka. Ramionczka są oczywiście y, przeszyte grubą taśmą, y, więc jest to rzecz nie do urwania. Mamy ściągacz ramion oczywiście do całego zestawu. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze pas biodrowy. Pas biodrowy oczywiście wykonany dosyć solidnie. Taki materiał przepuszczający powietrze. W środku jest gąbka, która nie nasiąka wodą. System nośny bez możliwości regulacji. Pod wzrost użytkownika jest to mały plecak, więc jest to rzecz praktycznie zbędna. Bok tego plecaka, z boku tego plecaka oczywiście mamy taką sakwę boczną. Tutaj możemy sobie schować jakieś potrzebne rzeczy. Jest zapinana oczywiście na zamek. Dodatkowo mamy takie ściągacze boczne, jeżeli plecak jest za mało lub za dużo wypełniony, można sobie go dopasować oczywiście. Tutaj mamy kieszonkę, taką, taką sakwę na gumkę. Możemy tu wsadzić na przykład butelkę z wodą, zaciągnąć nawet tą taśmą. Nie ma możliwości wypadnięcia. Druga strona jest identyczna, więc nie będę tego pokazywać. Jeszcze z tyłu mamy tak w klapie kieszonkę na najpotrzebniejsze rzeczy. No i przechodzimy do przodu. <clears throat> Tutaj z przodu oczywiście zaczniemy od góry. Mamy takie taśmy na klapie, można przyczepić sobie do nich namiot, śpiwór yy, czy karimatę. Z przodu, jak widać, mamy pełno różnych ściągaczy do podczepienia różnych akcesoriów. No i teraz pokażemy komorę główną. Tutaj w klapie niestety nie ma żadnej dodatkowej kieszonki, jest to mały plecak, więc też takie, takie rozwiązanie tutaj nie wchodziło w grę.
Odpinamy sobie komin. Komin, jak widać, ma przynajmniej piętnaście do dwudziestu centymetrów wysokości. To nam daje dodatkową pojemność tego plecaka. Wyjmę śpiworki, które są oczywiście wypełnieniem w każdym naszym wideopokazie. Nie są oczywi-, nie wchodzą oczywiście w skład zestawu. No i pokażemy komorę główną. Nie ma tu żadnych dodatkowych kieszeni, jest jedna duża komora. Wygląda to mniej więcej tak. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz powiem, klikając w link pod filmem znajdą Państwo się na naszej stronie. Tam e, oczywiście opis, zdjęcie i oferta cenowa. Można też sobie poczytać o tym plecaku w katalogu e, producenta. Jeżeli danego koloru, na przykład interesuje Państwa Irbis w kolorze, nie wiem, pomarańczowym, na chwilę obecną na pewno takiego nie ma. Postaramy się jak najszybciej oczywiście dodać taki kolorek. E, Ale są inne plecaki, na przykład plecak Mosquito Max już jest nakręcony w kolorze pomarańczowym, więc można sobie obejrzeć inny plecak na naszym wideopokazie i wtedy kolor wybrać. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.